Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Mimo upałów, które są na dworze, my dalej działamy z naszymi nastawami. I dziś będziemy robić bardzo zdrowe i oryginalne wino z owoców czarnego bzu. Czarny bez wykorzystywaliśmy już do winka. Jakiś czas temu robiliśmy wino z kwiatów czarnego bzu. Link tutaj będzie. Ale kwiaty, których nie zebraliśmy, dojrzały i z tych baldachów kwiatowych mamy takie fajne czarne kuleczki, jagody czarnego bzu, owoce, z których dziś będziemy robić drugi raz wino, tym razem z owoców. Także z jednego krzewu będziemy mieli dwa różne wina, zupełnie inne i bardzo fajne. Musimy sobie przypomnieć, gdzie zbieraliśmy kwiaty czarnego bzu i teraz się wybrać i zebrać kilka wiaderek, zależy ile będziecie chcieli zrobić wina, tych owoców. Także ruszamy w plener na zbiory owoców. Pamiętajcie tylko o tym, żeby zbierać tylko te dojrzałe owoce, bo owoce czarnego bzu są szkodliwe, a im dojrzalsze, tym mniej szkodliwe, ponieważ owoce czarnego bzu zawierają alkaloid sambunigryny, który negatywnie wpływa na żołądek i, i on, jego się będziemy pozbywać w dalszych etapach tworzenia wina przez gotowanie. Dobra, to idziemy na zbiory.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed. Inside the bed.
Owoce mamy zebrane, teraz je musimy przemyć i będziemy je oczyszczać z końcówek zielonych. Dobra, i co teraz robimy? Chodzi o to, żeby teraz same owoce, same owoce od, oddzielić od, od końcówek. Jeżeli owoce są dojrzałe, tak jak w moim przypadku, to wystarczy to ręcznie zrobić. Jak widzicie, owoce same, same ładnie odchodzą od zielonych końcówek, więc jak jest dojrzały owoc, to nie ma z tym problemu. Jeżeli jest mniej dojrzały albo jest problem, to możemy użyć jakiegoś widelca na przykład i przy pomocy widelca też bardzo prosto można oskubywać. Dość szybko to idzie przy pomocy widelca, także jeżeli nie chce ręcznie odchodzić, to polecam widelec, grzebień. No i tak musimy wszystkie owoce obczyścić. Ja mam około dwudziestu litrów tych owoców, także duże wiaderko.
Bo z tych dwudziestu litrów owoców chcę zrobić około dwudziestu litrów wina. Bo obczyszczę, to pewnie będzie około dziesięć litrów samych owoców czarnego bzu.
There is a dwarf. The dwarf asks you a sacred question. And the question leads you to one of the mystery door. Mystery! Mystery door! Where do you lead? Where will you
Ok, i mam tu już czyste około dziesięć litrów owoców czarnego bzu. I teraz bardzo ważna sprawa, co dalej z tym robimy? Jak już wcześniej wspomniałem, te owoce są szkodliwe, zawierają alkaloid, którego się musimy pozbyć, rozłożyć go na substancje nieszkodliwe poprzez y, podgrzanie. Będziemy teraz postępować tak, że do tego garka, w którym jest, w którym są owoce, wlejemy pięć litrów wody i zagotujemy to. Do momentu zagotowania y, trzymamy to na gazie, jak już się zacznie gotować, to wyłączamy i ostudzamy. To, to spowoduje, że ten alkaloid się rozłoży i nie zaszkodzi nam później wino, które zrobimy. No i tym się teraz zajmiemy. Woda już zaczyna wrzeć, także w tym momencie wyłączamy już nasze owoce. Zobaczcie, jaki już ładny kolorek ma nasza woda. Czerwoniutki. I teraz odstawiamy do ostygnięcia. Nasze owocki już ostygły i możemy je teraz dalej przetwarzać. No i teraz już właściwie mamy wszystko gotowe. Mamy owoce z wodą, tu mamy cukier pięć kilo na dwadzieścia litrów. I co? I jeszcze mamy drożdże z pożywką gotowe i czterdzieści gram kwasku cytrynowego. Będziemy robić, myślałem, czy w wiaderku fermentacyjnym, czy w balonie, ale, ale doszedłem do wniosku, że jednak wiaderko będzie wygodniejsze. I przez dwa tygodnie, dwa, trzy tygodnie będę fermentował w wiaderku, a po trzech tygodniach już przeleję do balonu, jak już się pozbędę owoców, bo teraz będziemy fermentować owoce. I jeszcze można by to owoce jakoś rozmiażdżyć lekko, ale one są tak małe i po gotowaniu się jeszcze już oddały soki, woda jest ładna, ciemna. Także nie, nie widzę sensu, żeby tu cokolwiek z tym więcej robić. Także w tej formie to zostawiam. No i co robimy? Mamy wiaderko fermentacyjne, umyte, czyste, odkażone i teraz do niego wlewamy nasz sok.
Na dobry początek. Pulpę, dobra. Teraz co robimy? Teraz y, w tym garku musimy rozpuścić cukier, jak już go mamy. Na początek rozpuścimy trzy kilo cukru w pięciu litrach wody, a za około tydzień y, rozpuścimy kolejne dwa kilogramy i dorzucimy za tydzień kolejną partię cukru, także teraz idę rozpuścić trzy kilo cukru w pięciu litrach wody. Cukier rozpuściłem, syrop jest ostudzony. I jeszcze możemy dodać do tego syropu ten kwasek cytrynowy, te czterdzieści gram, które mamy do wina. Wymieszać, żeby się lekko rozpuścił. No i dolewamy to do naszego soku z owocami. Ok. To mamy. No i mamy wszystko. Jeszcze tylko drożdże dodamy. Ja mam to pół opakowania Aromatic Wine Complex z pożywką, których nawet nie trzeba uwadniać. Wygodnych bardzo drożdży. I dziś zużyję, jak już miałem otwarte opakowanie, żeby nie leżało, to, to pójdą do tego wina. Także te pół opakowania dodaję. Trzeba to jeszcze wymieszać. No i to tyle. Zamykamy to szczelnie. Nastawik sobie będzie pracować. Po tygodniu dodajemy kolejne dwa kilo cukru, rozpuszczone w kilku litrach wody. A po około dwóch, trzech tygodniach będziemy odrzucać owoce i dalej fermentować. Już w balonie najlepiej. Czysto bez owoców. I później za miesiąc, dwa, można jeszcze później dosłodzić. I później myśleć co dalej, zlewać na dosadu. Także polecam, polecam naprawdę, nastawcie sobie to winko. Jest naprawdę fajne. Jeżeli macie gdzieś czarny bez około siebie, to, to tylko mały balonik czy wiaderko i można poświęcić pół dnia i nastawić takie właśnie winko. Nie zapominajmy oczywiście o podpisaniu naszego winka, żeby pamiętać później co i kiedy zostało nastawione. Także karteczkę jeszcze wino z czarnego bzu. Co dodaliśmy?
czterdzieści gram kwasku, dziesięć. Żeby później pamiętać, bo zawsze nam później łatwiej zerknąć i mamy pewność, także tu już mam jakąś starą etykietę, naklejam i już wiem, co w tym jest. Część z Was pytała, jak tam winko z porzeczkowo-agrestowe, które nastawialiśmy w tym filmiku. Także to jest właśnie to winko. Zlewałem je już raz na dosadu dwa tygodnie temu i ładnie już jest wyklarowane. Już kolejny osad zebrał się na dnie, więc jakbym teraz je zlał z nadosadu drugi raz, to właściwie już by było praktycznie czyste. Zresztą zaraz Wam pokażę, wezmę próbkę do kieliszka. Zobaczycie faktycznie. Zobaczcie, jak wygląda. Ciemny, bardzo ładny kolor. Nie widać przejrzystości, ale jest już jest klarowne. Nie ma żadnego osadu. Nic nie pływa. Bardzo dobre winko, wytrawne. Bardzo przyjemne. Nie wiem, czy może by go nie było warto dosłodzić jeszcze. Ciut. Zastanowię się. Ale bardzo dobre winko. Także mam nadzieję, że nastawiliście też. I też będziecie mogli skosztować swojego. No i mamy tu jeszcze jedno winko, które nastawialiśmy. Wino araniowe tydzień temu ponad. Winko sobie ładnie pracuje, fermentuje. Dodałem już kolejną partię cukru. I właściwie tylko wstrząsam albo mieszam czasem nastawem. Tak to wygląda. Bardzo ładnie pachnie. Także powoli wszystko się idzie zgodnie z planem. Kolorek już jest. Za około trzy tygodnie będę odciskał owoce i już fermentował w balonie to wino. Link do tego filmu jest tutaj, z nastawienia tego winka. Kolejna bardzo ważna sprawa. Jeżeli już musicie kupować drożdże w marketach budowlanych, to nigdy nie kupujcie drożdży płynnych.
Bo one są, e, szybciej się psują i, i a, a przez to, że leżą długo w markecie, to, to, to wino wam nie ruszy. Zresztą była taka sytuacja wczoraj, że właśnie kolega winiarz do mnie napisał, że nastawił wino malinowe i że dwa dni stoi, dodał drożdże płynne i nie ruszyła fermentacja. No i okazało się, że właśnie z marketu budowlanego. Także jeżeli już w ogóle w markecie jak chcecie kupować drożdże, to kupujcie, albo w innym mniejszym sklepie to kupujcie drożdże suche. Z nimi nie powinno być problemu. A z płynnymi jest to różnie, jak długo leżą. Także pamiętajcie o tym. Tak jak już wcześniej wspominałem na Facebooku, byliśmy w zeszły weekend w Jaśle na Międzynarodowych Dniach Wina. Kto był, to, to nas widział. Fajnie, że przyszliście się przywitać. Jeżeli macie zdjęcia z tej imprezy, mówię tu do osób, które były, to przesyłajcie na, na nasz kanał. Chętnie je udostępnimy. A kto nie był, a kto będzie przejazdem w Jaśle i nie był jeszcze w naszym sklepie stacjonarnym, to zapraszamy na Lwowską cztery koło Ronda Solidarności. Mamy tam jeszcze większy wybór rzeczy niż w sklepie internetowym, także można wszystko obejrzeć, zobaczyć. Zapraszamy. Na pewno robicie cały czas wina, bo przecież teraz jabłka będą, winogron, pigwa, dzika róża, głóg. Tyle fajnych winek, że aż szkoda ich nie nastawić. Do kilku z nich przepisy są na naszym kanale. Do wina jabłkowego, do wina z pigwy, do wina z dzikiej róży, także polecam nastawić te winka, jeżeli jeszcze ich nie nastawialiście. Bo każde jest inne, każde jest wyjątkowe, każdy warto mieć w swojej piwniczce. Dzięki za oglądanie i, i do zobaczenia.